Witam, Szymon Spolankiewicz, Szymon i Elżbieta, Akademia Wiem. Rozmowy z wdzięcznością i o wdzięczności. Elementem praw sukcesu w życiu i biznesie. No, drodzy Państwo, chodzi o wdzięczność, a wdzięczność stoi po drugiej stronie pretensji, które mamy do świata, do ludzi wokół nas, jeśli nam coś w życiu wychodzi albo nie wychodzi. I o tym 30 minut najbliższe rozmowy z wdzięcznością i o wdzięczności. Witamy serdecznie. Proszę spojrzeć. No tak, gdybyśmy mieli teraz zdefiniować wdzięczność na bazie tego, co pojawiło się gdzieś tam w necie, no poczuwanie się do zobowiązań za doznanie od kogoś, doznane od kogoś dobro, chęć odwzajemnienia się, czy też bycie wdzięcznym, miłym, uroczym. Czy to w pełni oddaje sens słowa wdzięczność i tego, jak kolosalne znaczenie ma to w naszym życiu? Nie, ale po to właśnie mamy Akademię Wiem, po to te 30 minut, aby o tym porozmawiać. Drodzy Państwo, synonimem słowa wdzięczność i to, co jest ciekawe, nie ma zbyt wielu słów, które są jakby synonimami, są tym, co też oddają wartość tegoż słowa. Dziękczynienie, podzięka, podziękowanie, wyrazy wdzięczności, pochwalać, błogosławić, wyrażać radość, ale jest ich bardzo niewiele tak naprawdę. A są czasami słowa, szczególnie te, które mają pejoratywne, negatywne znaczenie, kiedy tych synonimów jest bardzo, bardzo dużo. Tu w tym przypadku, a jest to jedno z ważniejszych słów w naszym życiu, z których warto sobie zdać sprawę, że one funkcjonuje z nami i kiedy je zrozumiemy, wiele rzeczy nam się wyjaśni, będzie dużo łatwiej, sympatyczniej i zdrowiej i bardziej szczęśliwie nam się żyło, bo wdzięczność, drodzy Państwo, jest to bilet do szczęścia. Pięknie Jan Twardowski pisał o wdzięczności. Jest taka wdzięczność, kiedy chcesz dziękować, lecz przystajesz jak gapa, bo nie widzisz komu, a przecież sam nie jesteś, płacząc po kryjomu. Niewidzialny jest z tobą, co jak kasztan spada. Jest taka wdzięczność, kiedy chcesz całować oczy, włosy niewidzialne, ręce, powietrze, deszcz, co chlapie, zimę, saneczki dziecięce. Dom rodzinny, co spłonął z portretem bez ucha, rozstanie niby przypadkowe, kiedy żyć nie wypada, a umrzeć nie wolno. Jest taka wdzięczność, kiedy chcesz dziękować za to, że niosą ciebie nieznane ramiona, a to, czego nie chcesz najbardziej, się przyda. Szukasz w niebie tak tłoczno i tam też nie widać. Jan Twardowski ten wspaniały wiersz napisał i te piękne, piękne tutaj z kilka wyrazów, wszystkie są piękne, ale kiedy żyć nie wypada, a umrzeć nie wolno, prawda? Drodzy Państwo, im większym stajesz się koneserem wdzięczności, tym mniej padasz ofiarą niechęci, depresji i rozpaczy. Kluczowa myśl, zapamiętać, zanotować. Im większym stajesz się koneserem wdzięczności, tym mniej padasz ofiarą niechęci, depresji i rozpaczy.
Bowiem wdzięczność niczym eliksir stopniowo rozpuści skorupę twojego ja, zachłanność, potrzeby władzy, przemieniając cię w istotę szczodrą. Dzięki wdzięczności dokonuje się zaiste alchemiczna reakcja duchowa, pod wpływem której stajemy się wspaniałomyślni, wielkoduszni, jak mówił sam Ken. Wdzięczność to również, a może przede wszystkim bycie prawdziwym wobec siebie. Prawdziwa wdzięczność zaczyna się od nas samych. Zawsze zaczyna się w stosunku do siebie samego, bowiem łatwiej nauczać innych tego, co sami już znamy, łatwiej okazywać szacunek innym, jeśli siebie samego darzymy szacunkiem, a także łatwiej być wdzięcznym wobec innych, jeśli okazujemy ową wdzięczność wobec swej własnej osoby. Drodzy Państwo, bowiem również to słowo bowiem się powtórzyło kilka razy, słońce nie omija nikogo, nie ominie też i ciebie, chyba żebyś skrył się w cieniu, jak mówi Phil Brosmans. I taki przykład, jeśli chodzi o wdzięczność. Na jednym ze spotkań dla nauczycieli, uczestnicząca w nich wychowawczyni opowiedziała historię swojego życia. Otóż jej matka przez całe życie pracowała po to, aby wykształcić dzieci, by mogły normalnie, w miarę przynajmniej normalnie funkcjonować. W wieku 60 lat zachorowała i została przykuta do wózka inwalidzkiego. Wielu radziło tej nauczycielce, aby oddała swoją matkę do domu opieki społecznej i co im odpowiedziała? Serce by mi pękło, tylko tak, opiekując się moją mamą, mogę spłacić ogromny dług za wychowanie. Można oddać kogoś bliskiego do domu starców, można komuś powiedzieć, że nie ma dla niego miejsca w domu, w sercu. Nie jest to jednak postawa wdzięczności. Historia tej nauczycielki jest pięknym przykładem afirmacji wdzięczności, bez której nie ma prawdziwej miłości i dobroci. No i wiesz co, wdzięczność to potężny proces. To jest proces, dzięki któremu kształcasz swoją energię i otrzymujesz w życiu więcej niż tylko to, czego pragniesz. Stąd też bądź wdzięczny za to, co już posiadasz, a przyciągniesz jeszcze więcej dobrych rzeczy. I tutaj się po raz kolejny jakby potwierdza, że jesteś super sprzedawcą i kupującym, głównie sprzedajesz, kupujesz sobie swoje myśli, zachowania, nawyki i tak dalej. Ciągle aktualna, ciągle na bieżąco, ciągle kompatybilna z tymi tematami, o których mówimy na Akademii Wiem, definicja sztuki sprzedaży obserwacyjnej. Dla przykładu również, tutaj tak odbiegając jakby od sedna, ale jest również herb, który nazywa się Wdzięczność. Jest to polski herb szlachecki, malowany, nadawany żydowskim neofitom w okresie panowania Stanisława Augusta, rodowi należącemu wcześniej prawdopodobnie do sekty frankistów.
Wdzięczność to nie lekarstwo na wszystko. Oczywiście również trzeba o tym pamiętać. Wdzięczność to też nie zadanie, bowiem <clears throat> łatwo jest wpaść w pułapkę robienia zadania z rzeczy, które mają polepszyć nasze samopoczucie. Gdy staje się to zadaniem, możemy poczuć się rozczarowani, a tak niewiele mamy obiektów, wobec których możemy czuć wdzięczność, a to nie poprawia, a psuje nastrój. Nagle stajemy się beznadziejni, bo nie potrafimy poczuć wdzięczności, a nasze życie jest nic nie warte, bo tak mało w nim dobrych rzeczy. No tak, tak się często dzieje, bo bycie wdzięcznym może łatwo stać się sposobem na ucieczkę, na obronę, na bronienie się przed przeżywaniem emocji, które są mało przyjemne, które naturalne są w jakiejś sytuacji. To taki sposób też na oszukiwanie siebie, że właściwie wszystko jest w porządku, nawet jeśli nie jest. To bardzo wygodne powiedzieć, wszystko jest tak, jak miało być, jestem wdzięczny za to, co mam i okej. W sytuacji, gdy raczej trzeba się zmierzyć z jakąś trudnością, problemem, podjąć wysiłek, by odnieść się do czegoś niewygodnego. Bo gdy jest konflikt, no, zdarzają się przecież w naszym życiu, nasze życie no, pełne jest różnych emocji w tą czy w tą, prawda? No, jest konflikt, jest gniew, zawód, smutek, które w końcu służą również przekazywaniu informacji między ludźmi. Zamiast wycofywać się i przykuwać sprawy tym, co dobre. Dobrze jest czuć wdzięczność za pomoc innych ludzi, ale nie można wisieć na nich zawsze i w każdej sytuacji, rozkładając bezradnie ręce, gdy coś idzie nie tak. Dobrze jest być wdzięcznym za swoją pracę, ale jeśli jesteśmy w niej wykorzystywani czy prześladowani, albo gdy najzwyczajniej w świecie chcielibyśmy robić coś zupełnie innego, warto spróbować coś zmienić, a nawet nie spróbować, po prostu coś zmienić. Powiem, ale również hasło bądź wdzięczny ma swoją mądrość, ale nie może być wykorzystywane jako wytrych w każdej sytuacji. To trochę podobne do namawiania ludzi do traktowania wszystkich wydarzeń w ich życiu jako ważnej lekcji, ale to już odrobinę inna historia i pewnie o tym za jakiś czas również porozmawiamy. Za co można wdzięczność wyrazić? Drodzy Państwo, na przykład męża, który skarży się na słoną zupę, ale co to oznacza? Że jest z tobą, a nie gdzieś indziej. Że możesz wyrazić wdzięczność za zapchane ulice w drodze do pracy, bo to oznacza, że masz pracę. Może wdzięczność za bałagan po przyjęciu, bo to oznacza, że masz przyjaciół i dom. Może wdzięczność za lekko już obcisłe ubrania, bo to oznacza, że masz co jeść. Może wdzięczność za mandat, bo to oznacza, że umiesz prowadzić, stać cię na to i zdrowie ci na to pozwala. Może wdzięczność za stertę prania i prasowania, bo to oznacza, że masz co na siebie założyć. Wdzięczność za znalezienie najdalszego miejsca parkingowego, bo to oznacza, że masz siłę, by podejść na nogach do sklepu. A my niejednokrotnie zachowujemy się zupełnie odwrotnie, prawda? No, parking gdzieś daleko, no więc cały świat, włącznie z rządem, Sejmem, Senatem, prezydentem Stanów Zjednoczonych, wszyscy są winni temu. Zamiast wykazać tą wdzięczność, hej, dla zdrowia przeszedłeś ileś tam, prawda?
I drodzy Państwo, bardzo głęboka, bardzo głęboka historia, która zdarzyła się naprawdę. Była sobie kiedyś niewidoma dziewczyna, która nienawidziła siebie tylko dlatego, że była niewidoma. Nienawidziła wszystkich oprócz swojego kochającego chłopaka. Zawsze był przy niej. Mówiła, że jeżeli tylko mogłaby zobaczyć świat, wyszłaby za niego za mąż. Pewnego dnia ktoś podarował jej nowe oczy. Fizycznie. Ktoś podarował jej nowe oczy. Dzięki nim mogła już wszystko widzieć, wliczając w to jej chłopaka. Jej chłopak zapytał ją: teraz, skoro już możesz widzieć świat, wyjdziesz za mnie? Dziewczyna była bardzo zszokowana, kiedy zobaczyła, że jej chłopak także był niewidomy i odmówiła wyjścia za niego za mąż. Jej chłopak odszedł rozdarty na kawałki. Po jakimś czasie wysłał jej list tej treści. Tylko dbaj o moje oczy, kochana. Powiem Państwu, że kiedy przygotowywałem tą prezentację, kiedy ten slajd robiłem, musiałem się nauczyć go czytać bez emocji, żebym mógł go przeczytać. Jest tak głęboki, ma zawiera w sobie ze środka myśli. Drodzy Państwo, wdzięczność za Twoje gesty może być zupełnie nieproporcjonalna. Odczuwanie wdzięczności jest jedną z najważniejszych rzeczy w odnajdywaniu w sobie szczęścia. Za tydzień będziemy mówić o szczęściu. W tym celu możesz codziennie przed snem poświęcić kilka minut na bardzo proste ćwiczenie, listę wdzięczności, listę pozytywnych zdarzeń, pamiętając o tym, że przed snem, kiedy kładziemy się spać, czy też rano, kiedy wstajemy, jesteśmy w stanie alfa, kiedy jesteśmy łatwi, jeśli chodzi o przyswajanie informacji. Ten stan alfa, jak wiecie doskonale, również mamy wtedy, kiedy siedzimy jak takie, przepraszam za słowo, imbecyle i pykamy pilotem, o czym doskonale wiedzą ci, którzy tworzą reklamy, że w tym czasie jesteśmy łatwi na przyswajalność informacji i jest ta określona oglądalność, prawda, skąd się biorą tam pewne rzeczy. Jest wielka, potężna socjologiczna, psychologiczna wiedza, która mówi o tym pykaniu pilotem, że jest nam sprzedawane. My również przed snem i rano, kiedy wstajemy, jesteśmy w stanie alfa. I drodzy Państwo, cała filozofia to wtedy właśnie wieczorem zadbać o to między innymi, żeby robić te kilka minut ćwiczeń z wdzięczności, listę pozytywnych zdarzeń. Wystarczy, że usiądziesz w wygodnym i cichym miejscu i przez kilka, może 5 minut będziesz w myślach wymieniał rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Przykłady podawałem przed chwileczką, za co można być wdzięcznym, drodzy Państwo, nie tylko za pensję, którą dostaliśmy i z elementem takim, dlaczego taka mała, prawda, drodzy Państwo. Co zyskasz tym świetnym zajęciem wieczornym? Cóż ono tobie da? Otóż, drodzy Państwo, to jest tak. No, przede wszystkim sprawia, że skupisz się na pozytywach w twoim życiu. Zaczynasz cieszyć się z rzeczy, z których nigdy się nie cieszyłeś. Przestajesz szukać tylko tego, co jest złe albo co ci nie wyszło.
Zaczynasz dostrzegać i doceniać to, co jest pozytywne. Będzie to miało ogromny wpływ na ogólny poziom twojego samopoczucia w ciągu dnia. Poza tym zmieni twój sposób myślenia o pewnych wydarzeniach swojego życia, co będzie początkiem większej zmiany. Kolejna rzecz. Przestajesz się martwić drobiazgami, będziesz pamiętać o tym, co jest naprawdę ważne. Trudno będzie ci się martwić chwilowym brakiem pieniędzy, gdy będziesz wdzięczny za to, że masz pracę i dach nad głową. Gdy się pokłócisz z ukochaną osobą, bądź wdzięczny za to, że ją w ogóle masz. Trudno się stresować brakiem motywacji i energii, gdy dziękujesz za to, że jesteś zdrowy. Tak samo mniej będziesz się martwić chorobą, gdy będziesz wdzięczny za to, że żyjesz. Kolejna rzecz. Przypomina ci o tym, aby dziękować innym ludziom. Tak samo jak wielkie znaczenie ma mówienie dziękuję sobie samemu, ważne jest mówienie dziękuję twoim bliskim. W tym wypadku obie strony poczują się dużo lepiej. I oni, i ty sam. Ludzie uwielbiają być doceniani, ty uwielbiasz być doceniany i ja uwielbiam być doceniany. To jest normalną rzeczą. A gdy ty świadomie doceniasz, sam czynisz siebie szczęśliwszym. Za co możesz być wdzięczny po raz kolejny? No za wszystko. Za to, że dzisiaj świeci słońce, za twoje zdrowie, za ciekawą rozmowę na przystanku, za dobry dzień w pracy, za kochającą rodzinę, za dobrego przyjaciela, za posiadanie marzeń, za to, że nauczyłeś się czegoś nowego, za zwykły uśmiech drugiej osoby, za komplement, który ktoś ci dziś dał, za to, że masz ambicje i plany na życie, za to, że dzisiaj wybierasz się do kina na dobry film, za to, że masz niezwykłą i cudowną okazję żyć na tym świecie. Jak robić codzienną listę wdzięczności? Niech rzeczywiście będzie ona codzienna. To jest tylko 5 minut, a robi ogromną różnicę. Efekty zauważysz już po kilku dniach. Warto więc spróbować. Dziękuj za wszystko, co ci przyjdzie do głowy, nawet za rzeczy pozornie drobne i mało znaczące, błahe wydawałoby się. Zobaczysz, że z czasem będziesz znajdować coraz więcej powodów do wdzięczności. Będzie to najlepszy znak na to, że zaczynasz widzieć coraz więcej pozytywów w swoim życiu. I rzeczywiście odczuwaj wdzięczność, takie ciepło poczujesz, jak masz te swoje marzenia, cele, masz je takie naprawdę czegoś pragniesz, to dokładnie to samo odczuwaj tutaj, tą wdzięczność i to samo przyjdzie, byleś tylko zaczął to robić. Pomyśl sobie spokojnie, dziękuję i poczuj, jak to jest być wdzięcznym za coś. Nie wymieniaj bezmyślnie w głowie, dobrze. W momencie, gdy nauczysz się odczuwać prawdziwą wdzięczność, zobaczysz, jakie jest to silne, wspaniałe uczucie. Pamiętaj o tym punkcie, bo właśnie o prawdziwe odczuwanie wdzięczności tu chodzi.
Wykonuj to ćwiczenie rano i wieczorem przynajmniej, albo lub rano, lub wieczorem. Ważne jest, abyś mógł znaleźć chwilę spokoju i odprężenia. Najpierw przejrzyj w głowie wydarzenia z tego lub poprzedniego dnia, znajdując to, za co jesteś wdzięczny, za co możesz być wdzięczny. Potem skieruj się ku rzeczom bardziej ogólnym, rodzina, przyjaciele, pasje, plany. No i pamiętaj też o drobiazgach. Warto i opłaci się dziękować za rzeczy negatywne. Odnajdź w każdej z nich pozytywną lekcję dla siebie. Nawet jeśli przytrafiło ci się coś, co według ciebie nie zasługuje na wdzięczność, postaraj się znaleźć w tym dobre strony. To jest ten element, o którym mówimy, szklanka do połowy pełna albo szklanka od połowy pusta. Kwestia spojrzenia. Tam ciągle jest te pół szklanki wody, prawda? No dajmy na to, no stałeś w korku, ale dzięki temu posłuchałeś na przykład płyty z nagraniem, które dało asumpt do znakomitego pomysłu. To i tutaj uwaga, docenianie swojego życia i odczuwanie wdzięczności to nie to samo, co nagradzanie się za coś, czego się nie zrobiło. To są troszkę z materiałów Michała Pasterskiego. Drodzy Państwo, cieszę się, bo mogę postanowić, że będę szczęśliwy w szarym dniu. To nieistotne, czy dzisiaj pada deszcz, czy świeci słońce. Nieważne, czy cieszę się chwilą wolnego czasu, czy też mam przed sobą dzień pełen obowiązków. Wiem, że dzisiejszy dzień Bóg stworzył z myślą o mnie. Pragnę więc przyjąć ten dzień z wdzięcznością i chcę cieszyć się nim. A to, czego nie będę umiał zmienić, pragnę z ufnością zawierzyć Bogu. To jest cytat z Rainer Hacka. Uśmiechnij się i wyluzuj. Jim Rohn mówi o czymś takim. Stale pamiętaj o wielu wspaniałych darach, które otrzymujesz każdego dnia, każdego dnia. To sprawi, że przyciągniesz do siebie jeszcze więcej pomyślności, szczęścia i bogactwa. Powtórzę, mówił Jim Rohn, stale pamiętaj o wielu wspaniałych darach, które otrzymujesz każdego dnia. To sprawi, że przyciągniesz do siebie jeszcze więcej pomyślności, szczęścia i bogactwa. Pierwszym i najważniejszym zadaniem człowieka wobec talentów, jak mówi arcybiskup Stanisław Nowak, jakie otrzymuje, jest otworzyć na nie swe ręce i przyjąć je dobrym sercem, a więc z radością i wdzięcznością wobec dawcy. Tadeusz Olszański. Dla niejednego człowieka łatwiej jest spełnić przysługę niż ją przyjąć. Najczęściej wchodzi tu w grę podrażniona ambicja. Człowiek lubi być niezależny i jak najwięcej zawdzięczać sobie. Nie lubi prosić ani okazywać wdzięczności. Jest w tym po prostu brak poczucia rzeczywistości. Nawet najbardziej niezależny człowiek na każdym kroku w swoim bytowaniu i w swoim działaniu uzależniony jest od drugich.
Roman Mleczko napisał taki fragment. Pamiętam, zamyśliła się na chwilę babcia, jakby chciała wspomnieniem potrącić najcieńszą strunę duszy, że jako małe dziecko przy każdym wieczornym pacierzu modliłam się, aby zostać dobrą i wtedy w moich snach pojawiało się takie cudowne drzewo, które karmiło ludzi owocami szczęścia. Drzewo to nie słuchało pór roku, nie bało się mrozu, ciągle rozdawało swoje owoce. To prawda, owoce serca nie boją się zimy. Nagle poczuła osoba, która słuchała tej babci, jak jej serce uderza coraz mocniej i zrozumiała, że to właśnie w tej chwili dojrzewają w niej owoce wdzięczności. Tales z Miletu mówił, jaką wdzięczność okażesz swoim rodzicom, takiej spodziewaj się od swoich dzieci. Drodzy Państwo, powiem Wam, że kiedy obserwujemy wokół nasze środowisko, siebie samych, stajemy do lustra, to jest kwestia, jak Ty okazujesz wdzięczność swoim rodzicom. Kiedy my z Elą tutaj mamy te zadania określone i jako rodzice, drodzy Państwo, mamy wspólnie 7 dzieci i w stosunku do rodziców, Eli rodzice żyją i daj Boże, żeby żyli jak najdłużej. Kiedy trzeba w sytuacjach trudnych, zdrowotnościowych czy jakiejkolwiek, być tam, przytulić, porozmawiać, uśmiechnąć się, po prostu być razem. Powtórzę jeszcze raz, jaką wdzięczność okażesz swoim rodzicom, takiej spodziewaj się od swoich dzieci. Nie dziw się potem czasami. Niektórzy się dziwią, a te moje dzieci, no, a jaki ty byłeś w stosunku, czy byłaś do swoich rodziców? Najdłużej kochamy właśnie tych, którzy nas porzucają. To jest taka ciekawostka. Może dlatego, że czujemy w stosunku do nich coś w rodzaju wdzięczności, prawda? Drodzy Państwo, to małostkowość okazywać wdzięczność z umiarem, jak mówi Roberto Benigni. Aby samemu stać się lepszym, nie musisz czekać na lepszy świat. Bardziej od pieniędzy potrzebujesz miłości. Miłość to siła nabywcza szczęścia. Stwórca jest obecny w każdym człowieku, który jest ci przychylny, dla którego jesteś wart trudu, który z tobą idzie i pozostaje, kiedy zapada wieczór. Cokolwiek dla ciebie znaczy Stwórca, główny inżynier, jak mówi Phil Brosmans. Phil Brosmans mówi również, czas to nie droga szybkiego ruchu pomiędzy kołyską a grobem. Czas to miejsce na zaparkowanie pod słońcem. Drodzy Państwo, jeszcze raz powtórzę. Czas to nie droga szybkiego ruchu pomiędzy kołyską a grobem. Czas to miejsce na zaparkowanie pod słońcem. Kiedy mówię, idź do tej łazienki wieczorem, te elementy wdzięczności przed snem, rano kiedy wstajesz. Nie telewizja, nie seriale przygłupawe jakieś, które kreują debili, kretynów tak naprawdę, bo o to chodzi, żeby świat był wysterowany, więc w którymś momencie, przepraszam za te słowa takie dosadne, których używam, ale między innymi o to chodzi w tym wszystkim i warto, jeśli ktoś z Państwa słucha, że Państwa wkurzę tymi słowami i ktoś powie, no faktycznie może ten Spolankiewicz ma rację i przynajmniej stestuje, spraktykuję, zobaczę, czy on ma rację, czy się okaże, że faktycznie po miesiącu, kiedy będę praktykować wdzięczność wieczorem przed snem i rano, kiedy wstaję, czy to działa, czy to funkcjonuje, wiesz co, i zadzwoń do mnie po miesiącu i powiedz, jak ci wyszło to doświadczenie, wiesz?
Jeśli umiem naprawdę patrzeć, mogę odkryć tyle niespodzianek i cudów na tym świecie. Nie szczędź czasu na to, aby być szczęśliwym. No Boże Święty, świat jest, ta sfera naszego życia to jest kilkadziesiąt lat, prawda, może sto ileś. To jest Państwo, i to jest takie mgnienie, prawda, wobec wieczności. Stąd też nie szczędzić czasu na to, aby być szczęśliwym i nigdy nie zapominaj najpiękniejszych dni twojego życia. Wracaj do nich, ilekroć w tym życiu wszystko zaczyna się walić. To były cytaty Phila Brosmansa. Drodzy Państwo, miłość, przywiązanie, wdzięczność, szacunek. Obserwujmy dzieci. Dzieci są fantastyczne, dzieci są bezkompromisowe, niejednokrotnie są prawdziwe. Stąd też tak często dzieci potrafią okazywać je o wiele dojrzałej te uczucia miłości, przywiązania, wdzięczności, szacunku niż dorośli. My jesteśmy często już takie zombie, nieprawdziwi, prawda, gdzieś uwarunkowani przez otoczenie. A co sąsiedzi powiedzą, jeśli ja będę szedł z moją partnerką za rączkę? A coż ci do tego? Idź za rączkę, trzymaj się za rączkę. Przytulcie się na ulicy, a dlaczego nie? Coś sąsiedzi myśli, że myślą o tobie, najwyżej tyłek ci obrobią. Acz zakładam, że masz wspaniałych sąsiadów rewelacyjnych, bo tak powinno być. Uśmiechnij się, bądź wdzięczny, warto i opłaci się. Nie zadawalaj się pozorami, pamiętaj, w pozorach nie ma życia. Bądź prawdziwy, bądź sobą, poszukaj siebie, poszukaj siebie w sobie, upraszczaj, akceptuj siebie, żyj prosto, <laughs> bo warto i opłaci się. Wdzięczność to niezatajanie rzeczy ważnych. Podkreślam, wdzięczność to nie zatajanie rzeczy ważnych. I przede wszystkim wdzięczność bezwzględnie wyklucza manipulowanie. Podkreślam, wdzięczność bezwzględnie wyklucza manipulowanie. A tu mały taki humor. Zamiast narzekać, mówi dziewczyna do swojego partnera, zamiast narzekać, że za dużo wydaję na fryzjera, ciesz się, że gdy jestem zła, zmieniam fryzurę, a nie faceta. Kochaj życie, bądź wdzięczny, bądź wdzięczna. Mark Twain mówił, jeśli przyjmiesz do siebie zabiedzonego psa i sprawisz, że zacznie mu się dobrze powodzić, nie ugryzie cię. I na tym polega zasadnicza różnica między psem a człowiekiem. My mamy tego świadomość niejednokrotnie i ten element wdzięczności chowamy czasami w sobie. A tu po prawej stronie, kiedy Państwo zerkniecie u góry na tym slajdzie, jest mama, która myje stópki swojemu synkowi, swojemu dziecku. Wiesz, a wdzięczność czasami to jest to właśnie, kiedy już dorosły syn tej swojej mamie, oj przepraszam, bo się wzruszam, kiedy patrzę na to, kiedy tej swojej mamie myje stopy. Pamiętam taką chwilę, bo właśnie coś takiego przeżywałem ze swoją mamą. Tak, kiedy myjesz stopy ty już swojej mamie, swojemu ojcu, kiedy oni już są po raz kolejny dziećmi, kiedy już są zniedołężniali, czasami kiedy sobie po prostu nie radzą.
Wiesz co, i gratuluję Tobie, że rozumiesz rozmowy z wdzięcznością i o wdzięczności, że rozumiesz zasady synchronizacji rezonansu, że rozumiesz prawa wyrównania, że korzystasz z Twojej intuicji. No i dziękuję Tobie za to, że wzbogacając siebie, wzbogacasz cały świat. Szymon Spolankiewicz, Szymon i Elżbieta Spolankiewicz, Akademia Wiem. W przyszłym tygodniu rozmowy ze szczęściem i o szczęściu 25 listopada 2013 roku. Rozmowy ze szczęściem i o szczęściu. Póki co dziękuję serdecznie, gratuluję Państwu, że wysłuchaliście, że zasygnalizowałem Wam te proste metody na to, żeby łatwiej, fajnie, sympatycznie realizować swoje życie, a niekoniecznie życie świata, który jest wokół nas. Podkreślam, rozmowy z wdzięcznością i o wdzięczności to był ten element, którego gratuluję Państwu, że dzisiaj jesteście, słuchacie, że podkreślam, rozumiecie zasady synchronizacji rezonansu, bo to działa, to jest prawa wyrównania. I jeszcze raz powtórzę, dziękuję Tobie za to, że wzbogacając siebie, wzbogacasz cały świat. Szymon Spolankiewicz. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pięknego, cudownego.